Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w nowym cyklu rozmów z młodymi naukowcami w ramach Akademii Łukasiewicza. Dzisiaj gościmy Mateusza Marczewskiego, który opowie nam o swojej pracy, opowie nam o Centrum Obróbki Plastycznej i o miejscu dokładniej, gdzie pracuje.
Dzień dobry. Jest to grupa badawcza zaawansowanych technologii wytwarzania. Dokładniej pracuję w sekcji metalurgii proszków w Centrum Obróbki Plastycznej.
Centrum Obróbki Plastycznej to jednostka, która ma wieloletnią tradycję w Poznaniu, jak i też w Polsce. Gromadzi bardzo, bardzo dużo ciekawych ludzi, młodych naukowców, jak i też ludzi związanych bezpośrednio z komercjalizacją tego, co jest opracowywane bezpośrednio w centrum. Ale zanim dojdzie do jakichś badań, zanim dojdzie do momentu, kiedy coś pojawi się na rynku, no musi pojawić się ktoś, kto zajmie się tymi badaniami. No i właśnie, pytanie do Mateusza, bo jak właściwie doszło do tego, że skierowałeś swoje zainteresowanie w stronę kariery naukowej? Bo no to jest kwestia drogi, kwestia właśnie przemyślenia, inspiracji, ale z drugiej strony też, no jak to się właściwie zaczęło?
Początek był taki, że wybrałem kierunek inżynieria biomedyczna jako swój kierunek studiów. Już na pierwszym roku podczas zajęć z inżynierii materiałowej bardzo zainteresowałem się tym tematem, pomimo tego, że same zajęcia obejmowały dość podstawową, dość podstawową tematykę. No i tutaj właściwie po, po tych zajęciach zdecydowałem się rozpocząć inżynierię materiałową jako swój drugi kierunek studiów równolegle. No i podczas studiów, studiów coraz bardziej zacząłem interesować się tym tematem, w szczególności bardzo mocno zainteresowałem się tematyką biomateriałów, w tym w szczególności biomateriałów implantów tkanki twardej, na przykład implantów stomatologicznych czy, czy implantów ortopedycznych. No i we współpracy z, z, na początek z, z doktorem habilitowanym inżynierem Andrzejem Miklaszewskim realizowaliśmy temat w obszarze rozwoju stopów na implanty stomatologiczne, co było docelowo moją pracą magisterską. A następnie temat ten rozwijałem we współpracy z profesorem Jurczykiem w ramach swojej rozprawy doktorskiej. No i to był właśnie, to, to był właśnie mój początek, w którym usamodzielniałem się jako, jako naukowiec i zacząłem realizować swoje pierwsze własne badania, zacząłem planować eksperymenty, zacząłem analizować wyniki, zacząłem publikować, też zacząłem pisać projekty badawcze.
Projekty badawcze i badania to jest część pracy naukowca. Jest to jeden z głównych elementów tak naprawdę, ale też z drugiej strony mówimy o też kwestii dotyczącej właśnie tego, żeby z jednej strony prowadzić badania nad rzeczami nowymi, czasami odnaleźć coś przypadkiem, bo to też się zdarza, a z drugiej strony, żeby też potwierdzić pewne rzeczy, które już na świecie istnieją. I, i tak naprawdę patrząc na to, to badania to jest też szereg różnego typu wyzwań, różnego typu zagadnień, z którymi trzeba się po prostu zmierzyć. Jak wygląda właśnie radzenie sobie z różnego typu wyzwaniami, które są stawiane przed naukowcami? Jak tak, tak naprawdę wygląda ta praca od podstaw i czy jest trudna?
No, wyzwań w pracy, w pracy naukowca jest oczywiście, oczywiście bardzo dużo. Czy ja wychodzę z założenia, że, że w naszej pracy uczymy się głównie porażkami, a nie sukcesami. To porażki kształtują pracę naukowca, niepowodzenia, bo oczywiście jak realizujemy badania naukowe, to w laboratorium większość rzeczy, które robimy, to są jednak niepowodzenia niż sukcesy. Oczywiście sukcesami ostatecznie się dzielimy. No i też w naszej pracy naukowej, tak jak tutaj wspomniałeś, staramy się w jakimś zakresie powtarzać eksperymenty, które były zrealizowane w innych częściach świata, przez co jednocześnie zyskiwać kompetencje w nowych obszarach badawczych, tak jak ostatnio jako, jako grupa bardzo dużo badań realizujemy w obszarach magazynów energii, czyli na bazie doświadczeń innych naukowców z innych części świata, nie tylko z Europy, z Chin, ze Stanów Zjednoczonych. Staramy się rozwijać w obszarze na przykład baterii metalowo-jonowych, czy też ostatnio materiałów termoelektrycznych. No i to oczywiście wejście w nową, zupełnie nowy obszar badawczy wiąże się z, no, z licznymi wyzwaniami ze względu na to, że, że brak doświadczenia, przynajmniej w tym, w tym obszarze na początku, powoduje dużo trudności w samej realizacji, realizacji tych badań. No i to jest jakby częścią naszej pracy, czyli szukanie, szukanie nowych dróg rozwoju, co jest jakby pewną trudnością w naszej, w naszej pracy, gdyż my musimy się adaptować do sytuacji, do, do sytuacji na rynku, do sytuacji no, na, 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 na rynku komercyjnym, ale też na, na rynku badawczym, czyli starać się szukać nowych nisz, gdyż no, my jako naukowcy nie możemy publikować badań, które ktoś już kiedyś opublikował, tylko musimy starać się w jakimś zakresie rozwinąć rozwiązania, które, które istnieją.
Praca naukowca to rzeczywiście ciągłe rozwijanie się, zarówno w kwestii badań, w kwestii własnej wiedzy, umiejętności. No i można robić to w różny sposób. Wiem, że można przykładowo brać udział w różnego typu stażach badawczych, praktykach naukowych, które też często właśnie są na początkowym etapie, wydaje mi się, pracy naukowca, ale z drugiej strony mamy kwestię właśnie rozwijania swojej wiedzy, weryfikowania innych odkryć, rozwijania swoich umiejętności naukowych. To wymaga z jednej strony pracy, rozszerzania swojej własnej wiedzy i doświadczeń, a z drugiej strony no, wydaje się, że też potrzebuje to też trochę inspiracji. Co tak naprawdę jest dla naukowca największą inspiracją? W jaki sposób on się rozwija, doskonali w swojej dziedzinie?
Czy ja jako, jako naukowiec bardzo mocno rozwinąłem się W ramach staży badawczych, o których, o których wspomniałeś, Dwa, dwa miesiące spędziłem na PolyU w Hongkongu i dziewięć miesięcy na Berner Fachhochschule i E M P w Szwaj-, w Szwajcarii. Tam też bardzo mocno rozwinąłem swoje kompetencje w zakresie poznania nowych technologii badawczych. Na tym etapie mam w recenzji jeden z artykułów, w którym staram się wykorzystać technologię rozpylania magnetronowego w celu tak zwanego screeningu stopów metali, tutaj na bazie stopów tytanu, co, co, co umożliwiło mi w jakimś zakresie szybkie, szybsze prototypowanie i szybszy rozwój materiałów z użyciem metalurgii proszków. No i właśnie w tej pracy porównuję technologie, z którymi pracowałem praktycznie przez cały swój okres kariery naukowej, czyli technik metalurgii proszków i tego wytwarzania Composition Spread Alloy Thin Films, czyli cienkich warstw o gradiencie składu chemicznego, żeby to dało nam w przyszłości możliwość znacznie szybszego rozwoju inżynierii materiałowej we współpracy również z, ze sztuczną inteligencją, która również daje możliwość oczywiście szybszego rozwoju tej, tej dziedziny poprzez szybsze planowanie eksperymentów czy szybsze planowanie składów chemicznych materiałów.
W jaki sposób w takim razie wspiera Was ta sztuczna inteligencja? No w tej chwili jest to temat bardzo, bardzo na topie, używany w wielu dziedzinach na różny sposób. A jak wygląda właśnie używanie sztucznej inteligencji w przypadku Waszych prac dokładniej?
Czyli sztuczna inteligencja tutaj w naszej pracy, przynajmniej to, co, co próbujemy, próbujemy rozwijać, tutaj w szczególności z, z Maciejem Niemirem mamy w planach rozwijać ten obszar. Czyli tutaj sztuczna inteligencja przede wszystkim pozwoli nam znacznie usprawnić pracę projektowania samych procesów technologicznych, czyli na bazie już przeprowadzonych procesów jesteśmy w stanie przewidywać zachowanie się materiałów, no i też jednocześnie planować czy prototypować właściwości materiałów, czyli na bazie, no, stworząc bazę materiałów i ich właściwości mechanicznych, właściwości korozyjnych, jesteśmy w stanie planować eksperyment w taki sposób, żeby iść w kierunku składów czy struktur, które będą miały najbardziej, no, najlepsze właściwości z punktu widzenia użytkowego. No i to jest to, co ja przynajmniej widzę w, w sztucznej inteligencji jako technice, która, którą, którą możemy wspomóc inżynierię materiałową. Też jakby z, z Maciejem Niemirem już napisaliśmy wstępny projekt, który jest w ocenie, projekt M R A net, w którym jednym z pakietów pracy jest właśnie zastosowanie sztucznej inteligencji w rozwoju stopów z pojęciem kształtu z zastosowaniem do endodoncji.
Ja nie ukrywam, że miałem wiele razy okazję podziwiać waszą pracę w laboratoriach, wpadać wam z aparatem lub z innymi sprzętami, nagrywać to, co robicie, i po prostu wam przeszkadzać, łącznie z tym, że raz kiedyś jedna próbka po prostu wam pękła i powiedzieliście, że to była pewnie moja wina, bo przyniosłem wam pecha, bo pojawiłem się w laboratorium bez zapowiedzi. Rozumiem, to jest właśnie to, co czasami się dzieje rzeczywiście, że nauka wymaga do powtarzania wielu rzeczy i korygowania różnego typu błędów. No i właśnie, ta sztuczna inteligencja ma też zadanie wspomóc was w tej pracy, ale z drugiej strony macie różnorodne maszyny u siebie, różnorodną technologię, którą na co dzień korzystacie. Na jakich takich najbardziej w tej chwili, powiedzmy, najlepszych maszynach działacie i jak właściwie wygląda ta praca od, od środka, bo to nie jest tylko siedzenie nad wzorami, siedzenie nad, nad rozpracowaniem różnego typu procesów technologii, to jest rzeczywiście też często, no i przede wszystkim praca doświadczalna. Jak ona wygląda u was i na czym pracujecie?
My jako zespół rozwijamy dwie technologie, technologię spiekania iskrowo-plazmowego i technologię V C S, czyli natryskiwania z aerozolu, chociaż tak naprawdę nazwa tej technologii nie jest do końca skonsolidowana w polskim środowisku naukowym ze względu na jej naprawdę dość dużą unikalność. Najprawdopodobniej jako, jako laboratorium jesteśmy jednym, jedynym laboratorium w Polsce, które, które rozwija tą technologię i jednym z niewielu laboratoriów w Europie, które, które posiada technologię właśnie V C S. No ta technologia umożliwia nam natryskiwanie wysokiej jakości powłok. A jeżeli chodzi o technologię spiekania iskrowo-plazmowego, w tym, w tej chwili posiadamy największy, największą maszynę S P S w Polsce. No i to też pozwala nam rozwijać bardzo dużo różnych grup materiałów, o których, o których wspomniałem, w tym magazyny energii, materiały stosowane na, na implanty. No i to są jakby te obszary, w których jesteśmy silni i obszary, które, które rozwijamy, te dwie technologie, czyli V C S i, i spiekanie iskrowo-plazmowe, czyli Spark Plasma Sintering S P S.
Widziałem zarówno V C S, jak i S P S przy pracy. Może jeżeli chodzi o V C S, to nie wyglądało to może tak super fascynująco, bo to jest bardzo prosty, wydaje się, oczywiście wizualnie dla mnie proces, kiedy rzeczywiście zostaje natryskiwana odpowiednia warstwa na dane elementy, natomiast sam S P S zawsze mnie fascynował, szczególnie to, że widziałem, w jaki sposób powstawały te elementy, które tam wytwarzaliście, na przykładzie właśnie mieszanku, mieszanek proszków, tego, w jaki sposób były one odpowiednio wkładane, ubijane do, do, do formy, umieszczane właśnie w samym S P S-ie, jak trwał sam proces tego spiekania, jak to wyglądało. I to, co mi się po prostu podobało, to, że widziałem proszek na początku, który naprawdę nic do mnie nie mówił. Oczywiście wiedziałem, że są w nim różne związki, czy to właśnie były ceramiczne, czy, czy, czy metali, które później miały dać określony wynik, czyli część, element określonej wytrzymałości i później widziałem właśnie te elementy, które dla mnie na przykład dla osoby zupełnie laika powiedzmy w tej kwestii wyglądałyby, no na pewno kto wycięli i oszlifowali. No, no nie, oni to spiekli, stworzyli i y, mając formę powstał gotowy element o określonych właściwościach i to naprawdę niesamowicie wygląda w praktyce, jak się na to patrzy. I właśnie o to chodzi, bo zajmowaliście się tym już, zajmujecie się tym od wielu lat. Ja też miałem okazję się temu przyglądać, a co w takim razie aktualnie jest u was no, procesowane? Jak wygląda właśnie obecnie kwestia dotycząca właśnie badań naukowych? I co ważne, wydaje mi się właśnie też, jaki projekt w tej chwili prowadzicie, no bo wiem, że macie też w tej kwestii pewne no, sukcesy na poziomie no, światowym.
Tak, tak. Jeżeli chodzi o S P S, to realizujemy badania w różnych obszarach, rozwijając materiały no, do szeregu bardzo różnych zastosowań. W tym momencie y, na przykład rozwijamy magazyn energii, tak jak wspomniałem, czyli, czyli materiały do baterii metalowo-jonowych, zarówno elektrody, jak i elektrolity stałe, elektrolity ceramiczne stałe. Też realizujemy badania w obszarze węglików spiekanych, czyli węglików wolframu na osnowie tytanu, co umożliwi ograniczenie zastosowania kobaltu, kobaltu, który przez Unię Europejską został zaklasyfikowany jako surowiec o krytycznej dostępności. Też rozwijamy materiały, czy tak zwane fazy MAX, które na tym etapie są też przedmiotem komercjalizacji poprzez projekt CERMAXMET razem z, z Asią Półrolniczak i, i, i Grzegorzem Kubickim. Też rozwijamy materiały, tak zwane kompozyty na osnowie ceramiki i kompozyty na osnowie metali, czyli na przykład kompozyty na osnowie stopów aluminium zawierających węgliki, czy też na przykład kompozyty na osnowie tlenku cyrkonu zawierającego nanorurki węglowe, co, co umożliwia uzyskanie materiałów o, o wyjątkowych właściwościach, które w praktyce mogą znaleźć zastosowanie na rynku. Też współpracujemy w ramach swoich badań z różnymi z firmami z, z różnych obszarów, w tym z branży, z branży kosmicznej. Też współpracujemy z firmami z branży, z branży biomedycznej, więc prowadzimy bardzo dużo badań. Ostatnio też dostaliśmy projekt Safari w ramach Horyzontu Europa, gdzie będziemy rozwijać materiały dwa D, czyli, czyli materiały MXene, czyli, czyli materiały dwa D powstałe w wyniku delaminacji fazy MAX. Więc bardzo dużo obszarów, w których prowadzimy badania i myślę, że te obszary będą się ciągle rozwijać, będzie ich więcej. Część z tych obszarów będzie, będzie, będzie pewnie znikać z naszego portfolio badawczego, ale taka jest praca badawcza.
Materiały fazę Max to nie ukrywam, że był też temat gorący co niedawno, szczególnie właśnie w kontekście waszego projektu i tego, co udało wam się dokonać.
Ale mamy tak, branżę biomedyczną, branżę kosmiczną, mamy różnego typu elementy. Gdzie taki szary człowiek może spotkać właśnie elementy wykonane właśnie w ramach technologii, które wypracowujecie?
No tak jak, tak, tak jak wspomniałem, w branży, w branży kosmicznej, gdzie istnieją bardzo duże wymagania dotyczące żarowytrzymałości elementów, czyli, czyli elementy muszą być zdolne do pracy w bardzo wysokich temperaturach, grubo ponad tysiąc stopni Celsjusza, często powyżej tysiąca pięciuset stopni Celsjusza. Od tych elementów wymaga się też bardzo dużej żaroodporności, czyli, czyli w kontakcie z, z atmosferą powietrza w bardzo wysokich temperaturach nie mogą ulegać zniszczeniu. Też te materiały muszą bardzo dobrze pracować tribologicznie w podwyższonych temperaturach, ze względu na to, że, że w tych bardzo, bardzo wymagających branżach mamy nie tylko podwyższoną temperaturę, ale też mamy zużycie cierne i, i to są jakby bardzo ekstremalne obszary, no i te, te materiały, które rozwijamy w tych, w tych obszarach, mają znaleźć swoje, swoje zastosowanie.
Czyli mówimy o materiałach rzeczywiście wykorzystywanych w ekstremalnych warunkach i co ważne, jest to też element komercjalizacji, czyli tego, co wy opracujecie, znajdziecie, odkryjecie, no ale też z drugiej strony, od, od, odkrycie jest bardzo prostym określeniem. Odkrycie po-, powstaje po długiej i ciężkiej pracy. To nie jest tak, że ktoś nagle coś wpadnie. Tak się też zdarza, ale przede wszystkim naukowiec to jest ciężka praca. No i właśnie to jest to, że z jednej strony mamy komercjalizację, czyli pójście do przemysłu, pójście do biznesu, który oczywiście użyje tych technologii, które wytwarzaliście, ale z drugiej strony właśnie naukowiec dzieli się swoją wiedzą, publikuje, komunikuje ją. No i tak właściwie jak wygląda od strony twojej, naukowca, dzielenie się tą wiedzą?
Znaczy ja, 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 ja zawsze uważałem, że, że naukowiec, który nie potrafi komunikować swoich osiągnięć, to nie jest najlepszy naukowiec, gdyż po prostu w środowisku naukowym jest to wręcz wymagane, żeby, żeby być w stanie czy umieć podzielić się swoimi osiągnięciami, gdyż te osiągnięcia nie mają żadnego znaczenia, jeżeli wiemy tylko my o nich. Więc w pracy naukowca istotne jest to, żeby, żeby publikować. W pracy naukowca jest ważne to, żeby jeździć na konferencje, przedstawiać swoje wyniki. Konferencje też i publikacje naukowe mają też tą swoją zaletę, że to jest moment, w którym spotykamy się z, z recenzjami, czy spotykamy się z opinią środowiska naukowego, czyli częsta komunikacja pozwala nam na iterowanie swoich badań, czyli spotykając się z uwagami, z krytyką podczas publikowania, czy też podczas konferencji naukowych, jesteśmy w stanie znacznie usprawnić swój warsztat, jesteśmy w stanie usprawnić swoje badania, ze względu na to, że, że ta, ten sposób komunikacji nas, że tak powiem, konfrontuje z, z resztą środowiska naukowego, czyli, czyli daje nam możliwość znacznego, znacznej poprawy i też planowania dalszych badań.
Patrząc z tej strony, mamy naukowca, który pracuje już od ładnych paru lat nad bardzo zaawansowanymi projektami, który komunikuje o swojej nauce.
No i osoby, która rzeczywiście rozpoczęła swoją drogę naukową w trochę może innym kierunku, ale rzeczywiście odnalazła się bardzo dobrze w tej dziedzinie. I patrząc od tej strony, mamy młodych ludzi, którzy patrzą na naukowców, patrzą często na ich dokonania i zastanawiają się też nad swoją drogą naukową. Co można im powiedzieć właśnie, w jaką stronę powinni podążać, na jakich może cechach swoich własnych powinni się skupić, żeby właśnie dobrze zaistnieć właśnie w takim obszarze naukowym.
Że ja, ja zawsze uważałem, że, że w tej pracy, w szczególności w przypadku młodych naukowców, które, którzy dopiero wchodzą, wchodzą w to środowisko, istotne jest przede wszystkim nauczenie się tego, że, że w tej pracy trzeba być niecierpliwym, czyli y, trzeba starać się po prostu y, realizować bardzo szalone pomysły, czyli nie bać się walidować y, bardzo złożonych eksperymentów, które w jakimś zakresie mogą być skazane na porażkę, czyli tak zwane tak zwanych projektów czy, czy pomysłów high risk, high gain, czyli dużego ryzyka, ale potencjalnie bardzo dużych korzyści, gdyż to one napędzają nasze środowisko, czyli takie bardzo rewolucyjne, rewolucyjne rozwiązania czy odkrycia. No i też bardzo ważne jest też to, żeby, żeby współpracować, starać się otwierać na, na, na innych ludzi, na inne ośrodki, współpracować, gdyż współpraca daje o wiele więcej możliwości, daje możliwość rozwoju poprzez liczne projekty. No i tutaj też, tak jak tutaj w poprzednim pytaniu, współpraca też jest napędzana poprzez publikacje i, i konferencje, gdyż ja jako naukowiec bardzo często zdarza mi się kontaktować z, z autorami korespondencyjnymi prac, które, które mnie interesują i staram się jakby nawiązać z nimi, z nimi współpracę. No i w ramach konferencji już też udało mi się nawiązać bardzo dużo współpracy z, z ludźmi, z którymi jestem bardzo blisko, nie tylko na, na, na tle naukowym, ale też bardzo mocno osobistym. Więc to też jest bardzo ważne, żeby sobie uświadomić, że współpraca też napędza bardzo mocno naukę. Dlatego ważna jest komunikacja.
Mówisz o komunikacji, mówisz o napędzaniu nauki, o tym rozwoju. To oczywiście masz za sobą już całkiem no, pełną sukcesów ścieżkę naukową, ale w takim razie, co planujesz na przyszłość? Jak widzisz swoją karierę za jakiś czas? No i w którą stronę chciałbyś dalej z nią pójść?
Czyli na tym, na tym etapie planuję rozwijać się w taki sposób, żeby, żeby móc no, zrealizować przede wszystkim habilitację. To jest jakby mój, mój pierwszy, pierwszy cel, cel osobisty. Jak drugim moim celem osobistym jest też to, żeby, żeby jako naukowiec spędzić ciut więcej czasu za granicą, co, co umożliwi mi zapoznanie się z innymi kulturami pracy, też z, z, z inną kulturą społeczną, czy też no, z zupełnie innymi, in, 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 innymi ludźmi w zakresie typu pracy. No i też tutaj właśnie chciałbym jako, jako naukowiec spróbować zrealizować jakieś projekty typu Maria Skłodowska-Curie Postdoctoral Fellowship, które, które umożliwią wyjazd na, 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 na staż typu postdoc do innych państw Unii Europejskiej, żeby poznać, transferować też wiedzę, czyli wykorzystać moje umiejętności u nich, których oni nie posiadają, gdyż bardzo często Polacy też są w stanie bardzo dużo wnieść do, do silnych jednostek badawczych na Zachodzie, ale też żeby nauczyć się czegoś z tych laboratoriów, do których mógłbym, mógłbym wyjechać. No i też, żeby, żeby rozwinąć się w obszarze w szczególności magazynów energii, które oba, obecnie bardzo mocno mnie interesują, a współpraca z jednostkami doświadczonymi w, w tym obszarze zagranicznymi pozwoli na, na znaczny rozwój. Mnie jako naukowca, ale też Łukasiewicz P I T jako, jako jednostki badawczej.
Chciałem uniknąć tego pytania, ale nie mogę, bo widzę, że pracujesz nie od dzisiaj w tej kwestii. Widzę, z jaką pasją o tym mówisz. Muszę zapytać się o jedno. Czy praca naukowca dla ciebie to jest też przyjemność, no w dużym cudzysłowie, zabawa? Bo mam takie wrażenie, że dobrze się przy tym bawisz.
Oj tak, tak. Jeżeli chodzi o pracę, o pracę badawczą, to, to, to jest to na pewno, na pewno pewna forma mojej pasji, co, co też jest dość, dość specyficzne, gdyż, gdyż wiem, że, że ludzie do mnie piszą maile w soboty, w niedzielę, ja po prostu jestem tak nakręcony czasami tą nauką, że muszę odpowiedzieć, czyli, czyli żyję, żyję tym często poza godzinami pracy, często też myślę o, o, o pracy badawczej, czytam artykuły poza swoimi godzinami pracy, jak, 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 jak najbardziej napędza mnie to jako pasja. Oczywiście posiadam jeszcze inne pasje poza nauką, na przykład bardzo, bardzo kocham muzykę, też bardzo dużo śpiewam, śpiewam w chórze, śpiewam w naszym tej wewnętrznym zespole The Beatles, więc w jakimś zakresie też, też nakręcają mnie inne pasje, ale nauka jak najbardziej też jest czymś, co, co kocham robić. To nie jest tylko mój obowiązek, ale też pewna, pewna forma pasji.
No tak. Patrząc na to, człowiek wielu talentów, wielu pasji, nie siedzący w miejscu, nieustająco bawiący się nauką, chociaż brzmi to może trochę tak eufemistycznie, ale taka jest prawda, że jak to się mówi, że kiedy praca staje się przyjemnością, to jest czymś o wiele, o wiele więcej. No i tu mamy bardzo dobry przykład osoby, która z jednej strony rozwija się świetnie naukowo, rozwija się osobiście, ma z tego dużo przyjemności, no i co ważne, ma z tego odkrycia i kto wie, może z przyszłości będą też wielkie, większe projekty i większe komercjalizacje, czyli to, czym zajmują się tutaj yy, naukowcy i czym zajmuje się właśnie Mateusz, będzie czymś, co będzie częścią naszej codzienności. Dzisiaj moim Państwa gościem był, no powiedzmy sobie szczerze, pan doktor, bo taka jest prawda, yy, Mateusz Marczewski.
Bardzo dziękuję.
A to było pierwsze nagranie z cyklu Rozmów z młodymi naukowcami. Ja nazywam się Marcin Tomkowiak, a nagrywaliśmy z Łukasiewicz Poznańskiego Instytutu Technologicznego. Dziękuję bardzo, zapraszam do kolejnego nagrania. Do widzenia.
Do widzenia.